W Chicago w domu Podhalan podczas specjalnego wieczoru wspominano ze wzruszeniem Zofię Solarzową, twórczynię znanych zespołów artystycznych Biały Dunajec oraz Promni. Górale mówią o niej ikona, żywa legenda, kobieta z wielką charyzmą. Był pokaz filmu w reżyserii Wojciecha Solarza Świetlisty Dom, a także promocja pamiętnika opracowanego przez publicystę i wykładowcę z Polski Andrzeja Sowę, Zofia Solarzowa, Życie spełnione.
Z tym tytułem bardzo polemizował jej syn Wojciech. Powiedział, że ten tytuł jest nieprawdziwy. Mówi, co to znaczy życie spełnione? Przecież pani, moja matka przeżyła wielkie tragedie, śmierć córki, śmierć męża. Ja udowodziłem, że to jest życie spełnione nie to życie fizyczne, tylko to duchowe, artystyczne, że była, pracowała, była żoną Solarza i organizowała uniwersytety ludowe, organizowała teatr ludowy, orga-, była, stała na czele zespołu ludowego, który szesnaście lat działał w Białym Dunajcu, że napisała piękny pamiętnik, że pisała wiersze.
Pamiętam e, panią Zofię Solarzową, starszą, no, to, no, nobliwą panią, e, taką warszawiankę, która jak się we wsi przechodziła, no to my młodzi patrzyli, co to za pani, wiecie, idzie. A że jeszcze ona już przylgło do niej, że jest instruktorką, kierowniczką, znaną osobą, to z wielkim szacunkiem my, dzieci szkoły, szkolne, pod, szkoły podstawowej, strasznie z wielką estymą podchodzili do tego. No i wrażenie robiła y, piorunujące.
Zawsze nam starsi gadali, że nie było to jak za pani Solarzowej. Choćby jak pięknie tańczyli, jak pięknie się prezentowali, zawsze nam gadali, że e, pani Solarzowa zawsze to piękniej robiła. Nie wiem, nie wiem, czemu to tak było, ale ta pani Solarzowa wdarła w nas, w nas Biały Dunajec, tak jakby się wdarł ten pług w tą ziemię orną.
Potrafiła stworzyć taki zespół, który, no jak y, po góralsku gadając, herniesi, był jednym z najlepszych zespołów tego regionu, a miał się stać trzecim zespołem po Mazowszu, Śląsku.
Ale najwięcej o Zofii Solarzowej może powiedzieć jej wnuczka Magdalena Solarz, która wychowywała się przy babci w górach.
Babcia, jak mówi, była jej drugą mamą.
Babcia była osobą bardzo um, komunikatywną, była bardzo pogodna, e, rozmawiała ze wszystkim, począwszy od króla przez chłopa, e, miała zawsze jakiś temat. E, na pewno była wykształcona i oczytana, na pewno szalenie dużo mi przekazała w ogóle z polskiej kultury, nie tylko ludowej.
Bardzo silna osobowość, kobieta mądra i bezkompromisowa, no nigdy nie szła na jakieś takie układy.
Była ciepłą osobą bardzo, taką nawet przylepką i e, tak jak mówiłam, że była komunikatywna, to specjalnie z młodzieżą się fantastycznie dogadywała. Nawet moi koleżanki i koledzy, bardzo byliśmy wtedy młodzi, to szli na pogaduszki z babcią, ja się złościłam, że oni tam tak długo siedzą, a oni mieli tysiące tematów do porozmawiania.
Magdalena Solarz przejęła od babci wszystkie artystyczne zamiłowania. Chociaż, jak mówi skromnie, daleko jej do Zofii Solarzowej, trzydzieści osiem lat temu założyła zespół pieśni i tańca, znany jako Teatr Wici.
Tak się stało, że znalazłam się za tą wielką wodą, czyli w Stanach, w Chicago i gdzieś ten bal, bakcyl tej sceny, jako była tancerka, to się potem przerabia, przeradza w choreografa i to człowieka po prostu trzyma.
Kiedy ja tu zacząłem mieć do czynienia z festiwalem na Góralską Nutę w osiemdziesiątym siódmym czy osiemdziesiątym ósmym zaprosi-, zaprosiłem zespół Wici, właściwie Magdę Solarz. I byłem ogromnie zaskoczony, że ona się jakby się upodobniała coraz bardziej do babci. I swoją posturą, i tym, co po prostu robi. No i wy-, wychodzi z tego, z tego polskiego powiedzenia, że niedaleko jabłko od jabłoni pada i Magda robi to, co babcia robiła, czyli w genach coś musiało pozostać.
Czasami nas tam nazywają W I C I, <laughs> no ale staramy się tłumaczyć i, i jakby przekazywać na scenie tą dobrą nowinę. To jest taka pasja, ale nie chcę wyjść na osobę szaloną. <laughs> Myślę, że Wici mają niezaprzeczalne osiągnięcia. E, mamy siedemdziesiąt procent występów a w środowisku amerykańskim, bo nie mamy bariery językowej i docieramy wszędzie. E, współpracujemy z Symfoniczną Orkiestrą Paderewskiego, z Twin City Ballet, to jest baletem tutejszym, z Opera House, także No naprawdę w zeszłym roku było tych występów sześćdziesiąt trzy. Od dziesięciominutowych do dwugodzinnych koncertów.
Teatr Wici występuje na scenach całego świata. W tym roku jedzie na festiwale międzynarodowe do Polski i Francji.
Tu muszę troszkę się pochwalić, że w Kolumbii <laughs> zdobyliśmy pierwszą nagrodę na czterdzieści zespołów z całego świata. Jest naprawdę dużo tych osiągnięć, ale jest też dużo trosk. Mamy teraz dwanaście grup wiekowych, dziecią-, dzieciątka od trzech latek do ludzi osiemnastoletnich i jest też grupa oldboyów, także razem trzysta pięćdziesiąt tancerzy. To jest jakby no taka szkoła i zespół wielki, ale na przykład no myślę, że nie ma zespołu w Stanach, tak odważę się powiedzieć, żeby miał takie zaplecze kostiumowe jak my.
Magdalena Solarz wierzy, że babcia Zofia cały czas patrzy na nią z nieba, na jej pracę i poświęcenie z wielką dumą. Zofia Solarzowa na zawsze pozostanie w jej sercu. Jest jej wdzięczna za miłość do muzyki i tańca, którą od lat zaraża następne pokolenia.
Pamiętam taki moment, raz wsiadłyśmy do autokaru, bo zespół jechał gdzieś tam na wybrzeże, zespół Biały Dunajec. Jestem powiedzmy dziewczynką dwunasto-trzynastoletnią w stroju, to jest zespół dorosły, ja taką maskotką byłam przez ileś lat. No i e, nagle zaczyna kapela w tym autobusie grać, nasi górali, którzy zawsze podróżując też śpiewali, cudownie grali. Myśmy się tak spojrzały na siebie, taki prąd nas przeleciał, żeśmy się zrozumiały, jaka ta muzyka jest wspaniała, ta góralska.
Ona właśnie mnie nauczyła pasję do folkloru, nauczyła mnie tańczyć. Um, I pchała mnie właśnie, żebym skończyła szkołę choreograficzną w Rzeszowie.
Ona była moją pierwszą nauczycielką tańca ludowego i nauczyła mnie takich podstawowych kroków. A teraz moją panią jest a, pani Ania i ona mnie uczy tańca, ale pani Magdzie zawsze będę zawdzięczać te, a, to moją tak jakby a, pierwszy raz jak zaczęłam tańczyć, to dzięki niej i ona mnie nauczyła tego wszystkiego i bardzo będę jej dziękowała przez całe życie, bo dzięki niej mogę podróżować przez a, cały, e, cały, cały świat.